Ale, ale to ma mocne hamulce. Ja nie mogę. Także siema, siema, witam was w kolejnym motovlogu na moim kanale. Kurde, co jest? Tempomat, motocyklowy tempomat, tak jak kiedyś miałem w R C. A dzisiaj lecimy sobie na dwusuwie Husqvarna, bo nie wolno przecież ten zacierać silnika, kurde. I lecimy sobie, ale coś tu mi nie pasuje. Lecimy sobie na Husqvarnie S M sto dwadzieścia pięć w dwusuwie, ale najpierw przenosimy się do mojego auta, żebyście zobaczyli, jak po prostu wyglądała droga po zakup tej Husqvarny za tysiąc trzysta euro, kiedy normalnie chodzą po trzy tysiące pięćset euro. Także przenosimy się do auta. Mamy jeszcze pięćdziesiąt jeden minut drogi. Zobaczymy, co to będzie na miejscu. Nigdy nie miałem dwusuwa, yy, jeśli chodzi o sto dwadzieścia pięć na kopkę, bo starzy widzowie pamiętają, że kiedyś w sumie kanał się zaczął od T Z R-ki po swapie na Hondę N S R, która miała dwadzieścia osiem koni, a dzisiaj zobaczymy tą Husqvarnę w Supermoto, zobaczymy, jak się tym będzie jeździć i na pewno wleci dla was parę motovlogów z tego motocykla. Zobaczymy.
That's the Johns. We, we. Let me see some. Cuz, what's cracking, cuz? Go back, baby. Talk to me nice, look. Perk, dirty, perk, dreaming. On cloud nine, know that I'm
No i co ludzie, mamy kupioną Husqvarnę S M sto dwadzieścia pięć w dwusuwie, trochę zerdzewiała, ale myślę, że to ogarnę. I co, tak ona się prezentuje, stan jest fajny, trzy tysiące kilometrów tylko najechane po serwisie, opony nowe, także lecimy go spakować. Zobaczcie w ogóle, jaki ten Caddy jest mały.
I'm married and things got niggas attached. Big body Benz, I got three in the back. Scope on the Glock in the
Dobra. My już sobie lecimy. Kurde, ale fajnie to jedzie. Powiem wam, że jest sztos. Motocykl prawie nowy. Zobaczcie, ile on ma przebiegu. trzy tysiące sześćset trzydzieści siedem. trzy tysiące sześćset trzydzieści siedem. Zacina mi się coś tu. Kurde. Chodzi to jak kosiarka, ale... No, oj nie. Kurde, akurat teraz. Akurat teraz musiał ktoś tu mi wyjechać. No coś mi się tu zacina, ewidentnie coś z tą manetką.
Coś jest z tą manetką nie tak. Kurde, jeszcze teraz fajnie. Fajnie, parę kilometrów od domu. Jeszcze mi zgasła. Ale co może... Czekajcie. Tutaj coś, bo ja to przestawiałem. I może tu mi się coś stało, że teraz mi się ta manetka tak zacina dziwnie. Dziwna nóżka w ogóle, zobaczcie, jak ten motor wygląda. No, jakiś motocyklowy Picasso. Tylko chyba nie skonstruował, ale jedzie się przyjemnie. Tylko o co z tym może chodzić, że mi się tu gaz przycina, kurde. Tutaj w sumie nic nie dotyka, no ale nie, no tu nie może być coś nie tak. Zobaczcie sobie, jak on wygląda. tysiąc trzysta euro kosztował i w ogóle dziwnie ta czasza, zobaczcie, jak to, jak to tutaj jest ta czasza. Plastiki takie wypłowiałe, trzeba je wypolerować na pewno jakoś ładnie, aby się świeciły. Widać, że motocykl stał większość czasu. trzy tysiące sześćset kilometrów, dwa tysiące dziewiąty rocznik, oryginalny przebieg. No motocykl jest jak nowy. Tutaj jeszcze seryjne chyba hamulce są na pewno. Dziwne, bo to nie ma rozrusznika. U, ała, ale żem się walnął. Nie wiem czemu mi sama... Tak czuję tutaj taką blokadę lekką, jak ona ją przejdzie, tą blokadę to... To się wkręca na obroty. Wiecie, o co chodzi? Jo, z tymi dwusuwami. Powiem wam, że fanem nie jestem. Kurde. Jak ja mam teraz jedynkę wbić, jak takie duże obroty ma? Kurde, wyglebie się, jak ten, ten, ten gaz mi przycina się. Nigdy tu nie byłem, jedynie bagim. Tak wam powiem, wtedy jak testowaliśmy bagiego. Polecimy sobie w tą stronę. Kurde, ja gazu w ogóle nie muszę dawać, bo ona sama sobie daje. I trochę spada i patrzcie, dodam leciutko gazu. I się zacina. No coś z tą linką, jakby tutaj albo tam przy gaźniku gdzieś może. Ogólnie powiem wam, że fajny motor. Może nie wygląda za pięknie, ale to może dlatego, że to, to jest moje zdanie. Ja nie jestem fanem po prostu. Nie jestem fanem supermoto. E, jeśli chodzi o dwusuwy. Ale w sumie bardzo ciekawe doświadczenie jest się przejechać takim czymś. To jest całkiem co innego, w ogóle całkiem inna jazda. Hardkorowy trochę ten motor. Tak wam powiem.
U, pachnie dwusuwem. Takie dziwne to. Nie wiem, ciężko mi opisać, ale jeździ się tym fajnie. Są fani i są przeciwnicy dwusuwów. Ja nie należę do żadnej z tych grup. O. Słabe, słabe ładowanie jakby było. O. Widzicie teraz? Teraz lepiej. Dobra, jakieś TikToki wam nagrałem. Zwijamy. O, dziwna ta nóżka jest taka. Czy one są specjalnie tak skonstruowane do tego, że jak się wsiada, to one od razu się same tak z... Kurde, co jest? No nie, co mi się stało? Zwijam na chatę, póki... Póki mam szansę dojechać. Się przycina mi coś tu. Coś z tym gaźnikiem czasem jest nie tak po prostu. Przelewa się czy co? Nie mam pojęcia, jeszcze kasku nie zapiąłem. No czasem ten gaz jakoś tak dziwnie się łapie. Nie wiem, ale powiem wam, że motorem fajnie się jeździ takim. Ciekawe, czy to na gumę można. Takim czymś. Myślę, że tak. Na TikToku dużo takich ludzi właśnie ma te Husqvarny i tym normalnie latają sobie na kole. Ale na pewno ciężej jest niż taką R sześć wyrwać. Tak mi się wydaje. Możecie mi napisać w komentarzu. Dobrze pojechałem w ogóle. Testujemy, kurde, tego V-Maxa. No ewidentnie, coś, jakaś regulacja tutaj musi być wykonana. Bo to szybciej trochę powinno lecieć. O, i ciul. I ciul. O. Kurde. Kurde. No nie. No, na chatę nie dojedziemy. O nie, daleko. Kurde, daleko mam. Ale przypałowo. Czemu ona nie chodzi normalnie? Miała być po serwisie warsztatu. Kurde. Z wężykiem coś nie tak ewidentnie. Hm. Ten wężyk tam wisi. Nie, no nie wyleciał ten wężyk. Nie wiem, o co tu może chodzić. Ale on się tak bardzo Bardzo dziwnie trzyma. No nie dość, że pojechałem, dałem te tysiąc trzysta euro, to jeszcze ten motor ma jakiś problem. O, niby nowy, nowy ten. Nawet dali, nieźle. Jakieś takie dziwne rzeczy tu są. Jakieś niestworzone takie w czterosuwie. Nie wiem w ogóle, co to jest. Albo to jakiś, jakiś filtr? Nie wiem. Ale wiem jedno, że chcę, chcę dojechać do domu. A z tym może być większy problem. A może i nie. No, Husqvarna, wybacz. Lecę, lecę, kurde. Żebym dojechał tylko. Lecę tak na spokojnie już. Nie będziemy jej tutaj piłować, bo jej może brakuje paliwa. Ale fajnie takim dwusuwem. Fajnie, tylko muszę tu poregulować coś, zobaczyć. Naprawdę przyjemnie się tym jeździ. O, w zakręty też ciekawie. Kurde, którędy tu jechać, żeby jak najmniej sąsiadów wkurzyć. Tędy pojadę. Jak sprzęgło naciskam, to on ci tak nagle coś gaz dodaje. Jak znacie się na dwóch dwusuwach, to dajcie mi znać, o co tu może chodzić. Także ludzie, jeśli chcecie więcej odcinków z Husqvarną, jaki będzie zrobiona, dawajcie mi znać, żeby mi tylko nie zgasła przy tych ludziach. Ja. Także dajcie mi znać w komentarzu, jeśli będziecie chętni, to ja coś wam nagram na tym dwusuwie. Nie o. Także co, ludzie, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.